Pierwszy odcinek serii Czytelnik poleca. Omawiana książka Dekalog szczęścia autorstwa Beaty Pawłowicz. Książka zawiera dziesięć rozmów ze znanymi psychologami, terapeutami i coachami na temat sposobów znalezienia szczęścia w różnych sytuacjach życiowych. Autorka to urodzona we Wrocławiu poetka, pisarka i dziennikarka, która debiutowała na łamach tygodnika Radar. Ukończyła również kulturoznawstwo. Teraz pokażę jeszcze kawałek wstępu. Liczba stron trzysta trzydzieści pięć. Moja ocena dziesięć na dziesięć. Polecam.